Dziwi cię to, że nie ma nowych filmów na kanale? Kliknij w dzwoneczek, by być na bieżąco.
Yo, cześć, siemano, witajcie, yo, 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 yo. <laughs> Witajcie w kolejnym odcinku GTA Online. Słuchajcie, dzisiaj ze mną Dzingis, halo, halo.
Ojej. Jo, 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 witajcie wszyscy bardzo serdecznie, ale bez entuzjazmu, bo to już chyba trzeci raz i jak mi się teraz gra
Dzingis ma jakiś problem z grą, że mu się wysypuje, ale ja miałem kiedyś coś takiego samego i niestety musiałem przeinstalować.
Aha. Co to jest w ogóle? Na motorach?
Na motorach coś, no.
W rowie?
Robię.
Ło, ale mam brykę!
No, słuchajcie, dzisiaj takie właśnie kaskaderskie wyczyny. Gdyż chcieliśmy zrobić napady, ale nie mieliśmy Co ty tak żeś poszedł tym motorem?
Ale mam brykę!
Ty patrz, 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 patrz.
Uważaj, bo tu są te.
Chcieliśmy zrobić napady, ale niestety brakło nam dwóch osób, także myślę, że tutaj weźmiemy złego Maćka i może kogoś tam się jeszcze zwerbuje, czy Pawła może.
Ale... Ło! Ale będą jaja.
Bo ja tam muszę porobić tych napadów trochę, więc bo pieniądze.
Ty, to jest fajniejsze. Bo tu trzeba omijać.
Bo? No.
O, ale speeda dorwałem.
Jak ja mam cienki motor.
O shit! Chłopie! Ląduj! A ja mam za to bardzo dobry.
A ja wziąłem taki, że myślę sobie, a wygląda na sportowy, taki wow, wow. No.
Tam trzeba było patrzeć, jakie ma przyspieszenie. Ty! W tunelu!
Nie.
Pociąg jedzie. O shit!
Serio pociąg jedzie?
Nie, żartowałem, ale wąsko. O shit! Spadłem!
<laughs>
Spadłem!
O kurde.
Jak się cofnąć? Jak się cofnąć? Jak cofnąć?
F, F, F.
F, F, F.
Że o kurde, o kurde. O, dałem radę.
Odradzanie. Spadłem. O, ale mnie wyprzedził teraz Husiak. Dobra, ale go dogonię.
Husiek, ty, co tak? Co to? Kurde, mi się... O, fucking dirt.
To było tu.
No.
Gdzie on jest?
Dobrze, doleciał.
Ale daleko.
Ale powiem ci, jak zobaczysz tutaj, co się dzieje, to jest takie... <laughs> Ja mam całe ręce na padzie mokre już.
O shit!
<laughs> Co to było?
Wow!
Jakieś spowolnienie, lol.
Wow, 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 wow.
A słuchajcie, w ogóle jak wam się podoba GTA Online seria, to faktycznie nie zapomnijcie łapę w górę.
Jedź!
Bo ja tu będę często z Dżingisem nagrywał, także będzie fajnie, będzie śmiesznie i będzie...
Co to było takie spowolnienie?
No właśnie też miałem tam spowolnienie.
Gdzie ty jesteś?
Nie wiem, gdzieś w przodzie, tam znowu będzie musiał dolecieć.
A dlaczego tak daleko do przodu pojechałeś? Nie poczekałeś na mnie?
Albo wiesz co, wiatr wieje w plecy i...
Ja czekałem na ciebie, widzisz, nawet spadłem.
Kiedy? Dlaczego spadłeś?
Shit! No to jak spadłem?
O kurde, jak to jest wąsko. <laughs> O ja pierdyle.
No widzę go tam. Ta niebieska kropka to Husiek.
Co?
Ojej! O, ale bym zarył!
O, meta, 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 meta.
Jaka meta?
Meta, meta, meta.
No nie, no, oszuście.
Czarną wodę jako toast.
No meta, no. A tam, to się nie liczy. Ale się nie zepsuło.
Kończę pierwszy.
Się nie zwiesiło
No całe szczęście. <laughs>
się. Dawaj, dawaj dalej. Teraz cię pokonam.
Dobra, dobra, rewanżyk, zobaczymy.
Zaraz będę miał 77.
Yeah. Albańskie wiewiórki górą.
A czego masz taką rozrychaną <laughs> twarz?
Nie wiem, co tam się stało.
Nie głosuję. Nie będę głosować. Dobra.
Co bierzemy?
Czekaj, nie wiem. Oto.
Dobra.
Dawaj.
Kaskaderskie duże M.
Duże M.
McDonald's?
Dawaj, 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 szybko, szybko wczytywanie. Natychmiastowa nagroda. O, jak się czołgiem rozjedzie samochód, to ma się natychmiastową nagrodę.
Ale kurde, ja potrzebuję ten.
Dobra, dawaj.
Ja potrzebuję ten.
Co? Czego? Jak?
Jakiś lepszy motor.
Dobra, dawaj, uruchamiaj serię. Sesję. Sesję. Dobra, ja już mam. W kasku będę jechał, bo ja nie miałem kasku i dlatego miałem słabą aerodynamikę. I mój najlepszy ten. O, i mój najlepszy to. I dobra, ja już gotowy. Ja już gotowy.
Dobra, też. Dobra pioseneczka. We built this city. <laughs>
Tak będziesz na końcu śpiewał.
City Skyline przesiadywał.
Dawaj, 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 dawaj. 10 sekund jeszcze, no kurde, no długo.
7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Go!
Dobra. Teraz, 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 teraz jest chwila prawdy. O shit, co to jest?
Ja mam futurystyczny motor.
Rodem z tego filmu takiego, kurde.
O co tu chodzi?
Wszystko jest, czego tam... Nie wiem.
Czy masz jakieś białe opony?
Jakieś futurystyczne.
Spadaj.
Ranga Zosa, żołnierz. Ej, ty znowu masz jakiś lepszy motor. Ty. O! O!
Ojej!
<laughs> Ty no patrz, no patrz. O, o, o. <laughs> Znowu mam pierwsze miejsce, znowu.
Żebyś się wyłożył tam.
O, fuck.
O, traf to! Traf to!
O, o. O kur...
Patrz, jak się robi! <laughs>
Co można robić tu? Gdzie tu jechać? Tu.
Ojej, właśnie gdzie to... F, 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 F.
Wyłożyłeś? Wyłożyłeś się? Wyłożyłeś się?
Spadłem na dół. No kurde, no jak to się odrodzić?
To wtrzymaj F.
No trzymam.
Idzie taki pasek czerwony.
A teraz dopiero, no. Kurde, no!
Ale mój motor ledwo tutaj.
To jest jazda była. Znowu przegrałem.
Może goń mnie, goń mnie.
Jadę na skróty. A dobrze, że skrót znalazłem.
Jaki skrót?
No już pierwszy jestem.
Dupa.
Nie dupa, tylko pierwszy.
Ale powiem ci, że <coughs> pod górkę to jest o co gra. O, pojadę tędy. O, dear God.
Ojej.
A tu tryby.
Masakrycznie tu jest. Już jedzie w drugą stronę oszołomek.
No ja to tam robisz ten. Robisz po prostu nawrotkę tam.
Wiem, widzę. Wow!
Iho!
No tak, jeszcze! Jedyne miejsce, gdzie można było walnąć i przywaliłem.
Co się stało?
Drugie okrążenie dopiero. Żebyś tam spadł w którymś miejscu.
Ha, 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 ha.
Powiem ci, że
Że kończysz.
całkiem dobrze mi idzie. Czekaj, bo znowu tu nie wiem, gdzie tu jechać. Tu. <clears throat>
No jak to?
A powiem ci, że dobry ten motor.
Tak wyrzuca.
No come on, come on, come on. To jest, że jakieś... O, powiem ci, że będę kończył zaraz.
Nie, możesz się nie odzywać?
<laughs>
Znowu mój jeden błąd i spadłem i do dupy to wszystko.
Ale to przeważnie tak jest na tych mapach, nie? Jeden błąd i...
Nie, no bo zleciałem na sam dół. Trzeba było wcześniej to F przytrzymać, to może bym jeszcze jakąś szansę miał, ale widzę swoją kropkę, ale co z tego, to już jest za daleko.
O, i nawrotka. Cyk, cyk. Pęk, pęk. I uwaga.
No właśnie, ja dopiero do góry dojeżdżam.
Meta.
Niedobrze. Niedobrze jest niedobrze.
Czarna woda, zdrowie.
Znaczy to pod tą górę tak się słabo zbiera, że nie wiem.
Mhm. Stromo bardzo.
Jeszcze kurde tu błąd był. Kolejny. Tu kolejny błąd. Pięknie.
<laughs>
No meta, no ale to bez przesady, no. Tyle straty. Dawać jeszcze raz.
Albańskie wiewióry ponownie górą. <laughs>
Wiewióry. Dobra, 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 dobra.
Wiewióry.
Dobra, dobra. Ile tych punkciorów jest? Jest okej, jest okej.
<clears throat> Yeah.
To jakiś dziwny miałeś motor taki babski.
Jaki babski.
No to zobacz, jak on wygląda.
Futurystyczny.
Z taką dziurą na przodzie.
Futurystyczny. Przyszłość to jest.
Futurystyczny. Nie głosuję.
Dzingis to jest przyszłość.
Dobra, co weźmiemy teraz?
Przyszłość.
Jeszcze raz motorki. Motorki.
Chyba że... No, co wolisz?
Oto? W dół zbocza?
Tu zbocza? Okej.
Jechaliśmy? Chyba nie jechaliśmy w dół zbocza.
Nie, chyba nie.
No to dawaj. Dawaj, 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 dawaj. Przynajmniej motory mi się nie zawieszają.
<laughs> Punkt do punktu.
Dobra, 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 dobra.
Dzingis dołącza.
Jestem już, jestem już, jestem.
Kraj.
Zobaczymy tutaj, jak to teraz wyjdzie.
Zarąbiście.
To ja sobie teraz zrobię co innego. Poszukam sobie motoru. O.
Tego. Dobra. O, bo bez kasku znowu jechałem. Dobra, już. Już potwierdzam przecież.
Ja jeszcze nie mogę się zastanowić, na jaki motor. Ja pierdzielę.
Weź taki zabawkowy z pedałkami, żebyś pedałował podczas trasy.
Zobaczymy to, ale wątpię, że to będzie...
Jakiegoś diflera wziąłem.
Ja nawet nie wiem, co tam... A, ty wziąłeś jeszcze co innego.
Niestandardowego. O, to jakieś, kurde, jakieś lotnisko, nie wiadomo co to jest. No, coś ty tam wziął.
Ciekawe, kto wypali szybciej. 3, 2, 1, go.
Znowu. Jeden. Go!
O, panie.
Wow!
O!
Wow! Wow! Trafiłem!
Ja też.
Wow!
O!
Trafiłem!
Jakie wysokości tutaj normalnie masakra.
Jak tu teraz?
Ale mój motor jest wolny. O kurde.
Trafiłem! Fucking shiten.
Już jadę. <clears throat> No, chyba moja pasta się właśnie skończyła i będzie dzisiaj teraz wygrywa Dzingisa.
Albo wziąłeś słaby motor.
Chyba że Dzingis popełni błąd.
Takie, że ja zaraz znowu spadnę.
<laughs>
Znając moje szczęście. Ale są fajne obręcze z płomieniami. Rura! Do rury!
I uwaga.
Jestem w rurze.
Też jestem w rurze.
Czuję się, jakbym był gdzieś w czymś dziwnym. O sieć, jak tu się źle jedzie. W tej rurze.
No.
Co to jest? O co tu chodzi?
Rura.
Nie, a tu przez środek trzeba rury przejechać.
A przez to, dobra. Dobrze się nie obraca jeszcze.
No. Wow, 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 wow.
<laughs> Wyskoczył jak taka wielka.
Ale wylądowałem za to ładnie. Wreszcie, chociaż po raz pierwszy. Aha, dobra, dobra, bo... Dobra, bo to właśnie było coś, co mogłem spaść.
O kurde, ojej.
Wolałem zwolnić.
Też zwolniłem.
O, ty, po normalnej drodze, to już mi się podoba. O kurde, przewody były.
Co ty był?
Uważaj, bo za głowę. Za głowę przewody łapią. Normalna droga. Chociaż... O, nie spadnij!
No tak, kawałek normalnej drogi.
Ale bym się spierdzielił znowu.
<laughs>
Ja to mam szczęście do tych upadków.
No.
O, tu będzie, tu nie? No nie!
O!
Widziałem to, widziałem to.
Idź, przestań, dobra?
Jaki miałem fart.
Widziałem! Na czym ty wylądowałeś tam?
Nie wiem, na tym czerwonym. Kurde. Na tym jeszcze czerwonym badziewiu.
Gdzie on jest? Gdzie ten Husiek? A tutaj już cię widzę.
O. No goń mnie, goń mnie, goń mnie. <laughs>
Gonię cię.
To ty masz szybszy motor. Ale ja mam metę przed sobą.
Ale za to ty masz niespadający. No nie mów, że już meta.
No, no, no. <laughs>
To drugie okrążenie jeszcze powinno być. No nie! A idźcie w kibieni matry, to tu znowu spadłem, no.
To co, może teraz samochody?
Nie. Rowery.
Oh my God.
Znowu spadłem. Ty, no ale, no to trzeba mieć pecha. Zawsze kiedy spadnę, no.
To chyba mój hat-triczek, nie?
Ta, ty tam ściemniasz. Przyjechałeś te trasy wszystkie 30 razy, wiesz gdzie w ogóle się dzieje. Nie głosuję na nic. A nie, nie chcę wyjść. Czekaj, to było, to było, to było, to było.
No właśnie tak.
Kręcik. O, tego nie było.
Który?
Kręcik, pierwszy na górze. Kaskaderski kręcik.
Kaskaderski kręcik.
Kręcik.
Kręcik, no dobra.
Kręcik. To będzie samochodami.
W ogóle będziemy mogli sobie włączyć te, później też jakieś, no w innym odcinku jakieś inne te, bo to akurat mamy te kaskaderskie, ale są insze.
No. No, na pewno samolotami będziemy latać. No to wtedy na pewno.
O właśnie, samoloty, kurde. Fruwać. <clears throat> Dzingis dołączył.
No to dawaj. No to dawaj.
Graj.
Dawaj. Zobaczymy, co to będzie. Co to będzie teraz? Co to będzie?
A dawaj, a dawaj. O, samochody.
My tutaj sobie wybierzmy.
A ja se wezmę ten samochód, dobry jest. Lubię go.
A ja sobie zaraz znajdę. Dobra, już.
Okej.
X80 Proto, jakiś Grotti, ale to jest fajna, fajna bryka. Jakbyśmy taką bryką wyjechali, ja w Chełmie, a ty w Tarnowie, to by dopiero było, nie?
Kurde.
To takich niskich tych nie ma, krawężników, żeby można było jeździć nimi.
No ostatnio widziałem, wiesz, Lamborghini koło Maka przejeżdżał gościu.
No. Wow.
O kurka, ledwo, ledwo, ledwo. Co ty masz za samochód?
Zobacz.
O, który pójdzie jak strzała?
Nie wiem.
No poszedł.
O, przynajmniej to mam szybsze tutaj. Ale i tak zaraz spadnę.
<laughs>
Znając moje szczęście. O kur... No gdzie się wpychasz? Ej!
O!
Kierunkowskaz może włącz, co?
5 sekund w cieniu aerodynamicznym.
Wow!
<clears throat>
Co żeś tam zrobił? Aha, dobra, bo tu jest już... To jest już, widzę, to jest już to, czego ja naprawdę nie lubię w tej grze.
O kurde. <laughs>
Ej! No jak on jedzie? Ej! No i znowu spadłem, no!
Co ty mówisz, popatrz?
Ja se polecę. Dostałem 150 punktów.
Co ty mówisz?
A idź! No nie ta ściana durna, nie lubię tej ściany. No jak ja mam... Ty, no i jak ja mam tu jechać? No...
F wciśnij.
No wcisnąłem, tylko że...
No i jak przytrzymasz i tak, to cię wrzuci od tego momentu ostatniego checkpointa.
Aha, już widzę już. Boże drogi, co tu się dzieje?
<laughs>
Nie ma wyścigów czołgów jakichś?
No nie wiem. Możemy sobie zaraz zobaczyć na akcję.
Gonimy Huśka. Zaraz gonimy Huśka tam.
Kurde, <coughs> kurde, kłaczek.
O, jest normalna droga, jest dobrze.
O nie.
W co żeś walnął?
Nie, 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 nie.
Spadnij, proszę cię.
What the fuck? What the fuck? No i tutaj już dupa leżę. Ja pierdzielę.
Gdzie leżysz? Jeszcze nie widzę, żebyś leżał.
No wypadłem.
No, wreszcie. Chociaż raz ci się coś zdarzyło.
No wypadłem, no wypadłem. No już. No. Come on, come on, come on. Dzingis zdobył pierwsze miejsce. Fuck w dupę.
No gdzie ty poleciałeś?
No nie rozpędziło mnie na tym. Znaczy spadłem w poślizg na tej takiej tubie.
Aha.
I nie przeskoczyłem tutaj na to czerwone pole.
Wow, wow, a tu, którędy tutaj? Aha, tędy. No jak ja...
Gdzie ty jesteś? Dzingis.
Co?
Nie chcesz wypaść?
Nie, wiesz co, zwalniam, ja w ogóle na hamulcu jadę już.
Gdzie tutaj?
Tu pochrzaniona ta trasa, jak nie wiem.
Aha, tutaj. O ja pierdzielę, czekaj, bo jeszcze bokiem.
No nie dość, że bokiem, to jeszcze kurde później też bokiem.
O Do tej rury, do tuby.
Tak. Uważaj, żeby tam ci nie zaśmierdziało tylko.
<clears throat> <laughs> Popuściłeś się silnie?
Dobra, tu będzie... Obrót, obrót będzie, obrót. Ej, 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 ej.
A.
Ty, no ja nic nie widzę, jak ja mam tu jechać, jak to mnie tak obraca w lewo, w prawo, w środek, góra, bok, dół.
Możesz wypaść zawsze.
Nie, dzięki. To ja tutaj, tu wymierzę, tu wymierzę, tu wymierzę. Co to był? Ja, że niby co? Jak?
To.
O!
Tu do góry.
Chłopie, co tam się dzieje za chwilę, zaraz zobaczysz.
Hop. O ja pierdzielę. A.
Drugie okrążenie.
Dopiero?
No. Ale ja tu pierdzielę to.
No powiem ci, że to... Ty to może jeszcze gdzieś tam wypadniesz.
Nie, ja tu już tą traskę znam, już wiem gdzie tam.
<laughs> Drugie okrążenie.
To jest było to. I to jest to. I to jest tutaj, co wypadłem. Tu zaraz będzie.
Hop. It, majonez. Kurde, <laughs> coś tam się lewitowałeś.
Ale dobrze wylewitowałem teraz. We łbie mi się tak zakręciło, że daję spokój. To był najtrudniejszy moment na tej trasie tutaj.
Widzę cię, widzę cię, widzę cię, widzę cię.
To nic. Boże, co tu jest grane?
A.
Fuck! O, jest dobrze. Wyjechałem.
<laughs>
Takie te checkpointy, takie...
No.
Nasz tyle razy to jest... Nie kaszaniłem tutaj.
Kurwa.
<laughs> Co tam, Husiek?
Ja pierdzielę, już miałem cię tak na ogonie normalnie. To, żebym cię podwinął.
No tak.
Nawinął. O co to było?
Co to było?
Dzięki słyszał.
Doskocz! Doskocz! Nie! <laughs> Nie doskoczyłem! No daj spokój! Nie doskoczyłem do tej platformy.
Tak, ja wcześniej.
Zabrakło 3 centymetrów. O tutaj nie doskoczyłem, zobaczcie. Nie śmiej się.
O raju.
<laughs>
To jest po prostu pech.
Ale... A ja żem tak... <laughs> Żeby nie mówić, ale wiesz co, dzingis?
Co?
Tak żem czuł.
<laughs> No jak to było możliwe, no? No, tu jeszcze te popierdzielone teraz te... Husiek, weź no wyjedź gdzieś tam na bok i nie marudź. O, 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 o.
Ja już tylko, żebym tutaj doleciał. Nie, nie. O, dobrze, dobrze. Nagroda bez zarysowań?
Nie wiedzą, co mówią.
Nie, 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 nie.
Wypadłeś?
No wypadłem, wypadłem.
Dobrze. Dobrze.
Nie, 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 nie.
Ląduj. Ląduj, dobrze, dobrze.
Jezu, dalej przed tobą.
I gaz do dechy.
I spacja.
No jak żeś tam się pojawił, ty oszuście matrymonialny, ty.
Pierwszy, dziękuję.
No patrzcie, no. A idźcie.
O masakra. Kupa śmiechu.
Daj spokój. No nie, no. No nie doskoczyłem. <coughs> Sorry. Nie doskoczyłem, no. No o tyci mi zabrakło.
Ty, a może zobaczymy sobie teraz coś z samolotami?
No to może następnym razem, co?
Hmm?
Może już następnym razem?
No dobra, to następny raz.
Daj spokój.
To co, jeszcze jeden jakiś wyścig, czy tutaj kończymy?
To jest niemożliwe. Kończymy. Ja już mam dość.
Kończymy.
Ja już mam takiego pecha ze spadaniem, więc mam dość.
No dobra, słuchajcie, kończymy na dzisiaj.
<laughs>
Zobaczymy się pewnie w kolejnym odcineczku. U mnie w środę i w piątki.
Oj.
I cóż, jak wam się podobało, strzelcie łapki w górę, komentarze, subijcie nasze kanały, co być na bieżąco. Zapraszamy też do Minecrafta 2 Grubasy w przygodzie. Jeżeli ktoś jeszcze nie widział, to macie. No. Nie, to czekaj.
Możliwość zobaczyć.
To dopiero będą. To dopiero zobaczycie we wtorek.
No.
Także zobaczycie. <clears throat> I cóż, do następnego razu. Trzymajcie się.
Dokładnie. Trzymajcie się. Na razie. Cześć, yo, pa, pa.
Yo, yo.